Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania Not So Berry. Witam się z Wami w pokoleniu czwartym, KWARC. Witam się z Wami u dziewczynek i u Claire, która... Dziewczyno, chodź tutaj, chodź tu, wróć do nas. <laughs> Jak widzicie, Claire już jest tutaj przygotowana na budowę. Tak, tak, no bo możecie się domyślać już po miniaturce i po tytule, że odwiedzimy dzisiaj miejsce budowy naszego nowego domu. Claire już jest bardzo, bardzo zaawansowana w swojej karierze, jest przywódczynią w słusznej sprawie. Następny awans to ikona dobroczynności i to już będzie wymaksowana nasza kariera, więc tak naprawdę niewiele nam brakuje, dosłownie jednego przyjęcia charytatywnego, które właściwie moglibyśmy zrobić w naszym nowym domu. Dziewczynki, jak wy się czujecie? Jak wy się czujecie? Poczekajcie, ja już wam pokażę, jaki tutaj jest... Czy ja mogę w ogóle sprawdzić stan? Nie, nie mogę. A wy dzisiaj idziecie na zbiórkę harcerską! O nie! Do kiedy wy macie tą zbiórkę? Do 16. Dobra, słuchajcie. No to tak. To zdecydowanie pozdobywamy zdolności harcerskie. Mamy tutaj odpowiedzialność obywatelską dla Aurelii do zdobycia. A Marigold, czy ty coś też tutaj masz? Nie, ale myślę, że no one idą prawie łeb w łeb. Wydaje mi się, że Aurelia jest bardziej od Marigold zmotywowana. Boże, dlaczego ty jesteś smutna? Kto znowu zmarł? Nie mam zielonego pojęcia. Claire, skarbie. I tak, więc jedno wielkie wydarzenie to będzie wizyta na placu budowy, a drugie ważne wydarzenie, no spójrzcie, patrzcie, co my jutro mamy. Jest sobota po południu, a jutro są urodziny dziewczynek, więc myślę, że troszeczkę tak przez tą budowę, Claire, ja cię muszę przebrać, bo ty mnie tu rozpraszasz strasznie. Tak, więc zdecydowanie przez tą budowę te urodziny dziewczynek zejdą troszeczkę na dalszy plan, to znaczy będziemy świętowali urodziny, ale będziemy je świętowali w takim małym, bardzo małym rodzinnym gronie, ponieważ pomyślałam, że no wybierzemy się, pojedziemy sobie autem do miasteczka, w którym powstaje nasz nowy dom i możliwe, że Nathan Kalani?
Odrzuć propozycję pracy. Zostaniemy tam chyba na noc. Pójdziemy sobie do restauracji. Myślę, że Filip do nas też dołączy. Skarbie, a ty jak się czujesz? A, higiena słabo. Filip też do nas dołączy. Oczywiście tata dziewczynek. Weź szybki prysznic. Dziewczynki poszły, super. No i to będzie po prostu taki malutki, kameralny obiad w restauracji na mieście. No, gdzie się przeprowadzamy, to już dosłownie zobaczycie za chwilkę, bo dziewczynki wracają dosłownie za godzinkę z kawałkiem ze zbiórki. Uwielbiam to, że oglądamy tutaj film, a koty dosłownie drą się na ten telewizor. <laughs> Zwłaszcza Izabel, nie wiem, co jej nie pasuje. No, chyba telewizor jednak. Ale siedzi, no. O, dziewczynki wróciły ze zbiórki harcerskiej. No dobra. <laughs> Komiczne to jest. Czyli my, słuchajcie, zbieramy się, pakujemy i wyjeżdżamy. Wyjeżdżamy dosłownie tylko na jedną nockę tak naprawdę. Także kotki nasze mają jedzenie. Dobra, trzeba im uzupełnić i widzę się z wami na miejscu. Moi drodzy, no więc jesteśmy, słuchajcie, jesteśmy na miejscu.
Wafika Vimo? Ah, Chilu.
Tak, Fogi, Izabel i Bubu zostaną w domu z opiekunem. My wynajmujemy sobie tutaj, zaraz nad samym brzegiem, ten przeuroczy domek. Proszę, tutaj, zaraz przy samym porcie. I za chwilkę, o nie, nie lubi grania w gry wideo. No to chyba, a nie, lubi! No to dobra, no to jak lubi, to chyba lubi. A tam <laughs> w oddali, o nie! <laughs> Ozdoby świąteczne się na to założyły, no słabo. Ale tak, tam już w oddali widzicie nasz dom, więc może zanim zrobi się ciemno, chodźmy z dziewczynkami, bo one widzę już tutaj się, no tak, tu już się odstresowuje młoda.
Poppy Darboy. <laughs> Franj. Wabarani Zimze. Panumi. Jospaxi.
Aurelia już tutaj pogrywa sobie na konsoli. No świetnie, świetnie. Chodźcie, idziemy, idziemy, pokażę wam, bo to nie jest tak naprawdę tak daleko. Właściwie to główna droga w Brindleton Bay prowadzi do tego domu. Mamy przepiękny widok na zatokę. No cudownie tu jest, ale no podejdźmy tutaj razem. Chodźmy tutaj razem, odwiedź razem ze swoimi córkami. Bierzemy dziewczyny i idziemy.
Dobrze, jesteśmy na naszej działce. No rozbraja mnie to, <laughs> że ktoś nam tu zawiesił ozdoby świąteczne. Ja nawet nie mam ustawionych ozdób na nadchodzące święta, no ale dobra, niech będzie. No tak, jak widzicie, mamy tutaj już no, rozpoczętą budowę, ale myślę, że dosyć szybko będzie się tutaj posuwała praca nad nią. No widok mamy po prostu przecudowny. Na zatokę będziemy mieli piękny ogród, nawet drzewo mamy jakieś, <laughs> więc myślę, że tutaj odżyjemy. No dziewczynki raczej nie będą zbyt zadowolone, tak mi się przynajmniej wydaje.
Flurry. Melissa Dela.
Ale no, młoda, gdzie ty biegniesz?
Ibina Shinichi.
Ty biegniesz, a na plac zabaw.
Miss Umbe Reno.
Gdzieś tu jest plac zabaw. Wiecie co, może podejdźmy tutaj. Gdzieś tutaj można podejść? Simem? Nie, nawet tutaj. O, można najdalej tutaj. Tak pomyślałam, że moglibyśmy sobie chwilkę połowić ryby. Tutaj mamy klub, więc no Claire będzie miała na pewno co robić. Miasteczko nie jest zbyt duże, ale no jest tutaj kilka ciekawych miejsc. Mamy tutaj stadninę koni, której akurat no stąd nie widać. Ona jest gdzieś tam w tamtą stronę, w stronę plaży. No przeurocze miejsce. O, może chodźmy tutaj. Ej, fajnie tu. Dobra, tutaj mamy bar, więc możemy też sobie skoczyć, zjeść jakieś frytki. Może my właśnie to zrobimy? Dobra, no to chodźmy. Chodźmy na frytki, bo kolejnego dnia, o tutaj postawiłam nam małą restaurację w porcie, więc tutaj sobie pójdziemy jutro na obiad z tatą i z mamą, no i postarzymy dziewczynki. Matko, nie mogę uwierzyć, że one już się staną nastolatkami. Ach, jak ten czas szybko leci. Dobrze, raczej z głodu tutaj nie umrzemy. Widzę, że chyba Claire zamówiła też sobie tak jakiegoś drinka. W międzyczasie dziewczynki sobie tutaj grają. Ej, spoko. No to co, to może sobie pogramy. Graj z Marigold. Tutaj jest nasze jedzonko, czyli jakieś tam, wiecie, krakersy, sery i jakieś tam wędliny. Młoda, gdzieś ty poszła? A, bo ty poszłaś sobie czytać. No dobra, a mama co tutaj ma? Czy ty masz po prostu wkrętak? No dobra, jaka jakość? Wspaniała! No to nieźle. Okej. Simowie, którzy szukają miłości, są we właściwym miejscu. To wieczór singli. Oznacza to, że samotni, flirciarscy...
Flirciarscy simowie mogą stawiać sobie nawzajem drinki, płacąc mniej. Czy ktoś się do nas tutaj przysiadł? Jakiś typ? No chyba nie bardzo. Może niekoniecznie, wiecie, w jakimś portowym barze będziemy szukać wrażeń. Usiądź tutaj. Czy my możemy w ogóle dołączyć do gry? Graj razem. O, no wypiłaś, więc możesz się dołączyć do gry. Pograjmy sobie. <laughs> Zobaczymy, kto wygra w Nie obudź lamę. Kto tu taki mniej... Nie no, powiem wam, że obstawiam, że Claire zawali temat.
Perlo.
Tak mi się coś wydaje. Mam jakieś takie dziwne przeczucie.
Oh, <laughs> ha ha, Wisub. Ha ha.
Ej, ona jest mega pewna siebie. Jak to się dzieje?
Oh,
O, powiem wam, że co jak co, ale nie sądziłam, że akurat <laughs> Aurelia przegra. No i ten typ z zielonymi włosami, przepraszam, turkusowymi, będzie tutaj za nami łaził. Jezu, co, czy to...
Yerbe.
Nie, no dobra, Tomasz Laurent. Okej, młody dorosły. Okej, usiadł. Idź stąd, człowieku, gramy tu z dziećmi. Trochę to niezręczne.
Oh, ha ha, Wisub.
Słuchajcie, dobra, dokończymy sobie tutaj partyjkę i idziemy spać.
Ha ha.
Boże, ten typ znowu koło nas chciał usiąść. Nie, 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 sam. Po prostu sam. Mega podejrzany gość. <laughs> Gość bez nazwiska. Dobra, okej. Oficjalnie rozpoczęliśmy kolejną rozgrywkę i chyba na tym poprzestaniemy.
Yerbe.
Idziemy. Boże, one jeszcze tutaj zdobywają umiejętności. Może to nawet nam się przyda. Ale nie, bo mamie chce się siku. Mama, ty to zostaw. Gdzie tu jest toaleta? Czy tu jest podział na damskie, męskie? Idź siku. Wy dziewczynki, jak się O matko, wy też się niezbyt dobrze czujecie. Wy jesteście w ogóle głodne. Ej, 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 weź porcję razem. Zostawcie to, zostawcie to. Zostawcie to, dziewczynki. Zostawcie. Jemy. Po to to mama kupiła, żebyście sobie coś wcisnęły.
Bartem?
Najedzcie się tutaj, bo w domu nic nie ma. I co? I widzimy się na miejscu. Tak sobie pomyślałam, jesteśmy oficjalnie <laughs> na wakacjach, więc pograjmy sobie jeszcze na konsoli. Mała partyjka, malutkie zawody, a co tam, no nie zaszkodzi nam, to jest północ dopiero w sumie. Nie musimy tak naprawdę jakoś mega wcześnie wstawać. Rano pójdziemy sobie, Boże, tu jest zimno. Rano pójdziemy sobie do restauracji na śniadanie.
A ja już tu patrzę, Boże, ty jesteś śpiąca. Okej, gdzie tu jest jakaś sypialnia? Gdzie tu jest sypialnia? Czekajcie, bo ja się nawet po tym domu nie rozglądałam. Dobra, młoda, ty idziesz tutaj spać. Ty jak się czujesz? Ty jesteś w sumie śpiąca, więc idziemy. Czy tobie by się przydało siku? W sumie mogłabyś skorzystać. O, mamy tutaj własną łazienkę dla was. I idziemy spać. No i co? Myślę, że widzimy się rano, wstajemy, chociaż może sobie podarujemy już tą restaurację i pójdziemy z tatą, bo spędzimy tam 8 godzin na tym śniadaniu, więc chyba szybciej będzie, jak po prostu Claire coś dziewczynkom przygotuje. Okej, więc mamy już kolejny poranek. Przygotowujemy urodzinowe naleśniki dla dziewczynek, które też już wstały, ogarniają się powoli. Claire, ty mogłabyś się streszczać. Nienawidzę, jak po prostu simy mi stoją i się patrzą w dal, albo właśnie robią coś takiego. <laughs> Denerwują mnie te animacje. No ale dobra, mam nadzieję, że dziewczynki same z siebie nie zaczną mi tutaj wpierdzielać rzeczy z lodówki. Już smażymy naleśniki. Mamy dziś w ogóle morsowanie, ale niestety w Brindleton Bay nie mamy żadnej miejscówki, w której moglibyśmy pływać w zimie, więc chyba zignorujemy to święto. Tak mi się wydaje. W ogóle dlatego tak mi się tutaj zgrywa nasza przeprowadzka do nowego domu, bo stwierdziłam, że postarze dziewczynki, one mają już urodziny i nie ma sensu, żebym przerabiała ich pokoje na nastoletnie, no bo będziemy się przeprowadzali do nowego domu, więc w nowym domu one mają już pokoje zrobione w takim bardziej nastoletnim stylu, mniej dziecinnym. Mają też i współdzieloną, ale bardzo, bardzo dużą łazienkę. Więc no, pod tym względem raczej im miejsca nie będzie brakowało. No, będziemy mieli też i ogród, Claire dostanie też i swój gabinet, więc naprawdę, naprawdę będzie tam dużo, dużo miejsca. Kolega ze szkoły pokłócił się ze mną o to, który pustkostworek jest najpotężniejszy. Moim zdaniem lodorożec. Oczywiście, rzecz jasna, no nie mamy zielonego pojęcia, więc powiemy, że no tak, ten, który <laughs> uwielbia nasze dziecko, więc <laughs> dziewczynki, nie zaglądajcie do lodówki, mama już kończy naleśniki. No to wcinamy. No wyglądają przepięknie. Zawołaj na posiłek. Szamamy, szamamy dziewczyny. Musimy się najeść. Boże, wszyscy w piżamach. No wakacje, wakacje po prostu, urlopik. No i tak, mamy dzisiaj pierwszy dzień zimy. Resztę schowam tutaj. Wcinamy.
O matko, co to się stało? Okres najmu miejsca o nazwie numer 1, stara rezydencja solna, został zresetowany i do godziny 9 obowiązuje czas ulgi. Gdy zakończy się okres najmu, czas ulgi rozpocznie się następnego dnia o godzinie 9 i potrwa przez 24 godziny. W tym czasie lokatorzy mogą się wyprowadzić, o, nie ponosząc kary. No to idealnie, idealnie. Zarąbiście. No to super nam się zgrało. Wcinamy naleśniki. Claire, skarbie, ty jeszcze sobie skorzystasz z toalety, gdzieś tutaj mamy. Na dole skorzystasz, umyjesz sobie zęby. A wy jak się czujecie? Wy się czujecie po prostu rewelacyjnie. Więc wcinajcie naleśniki i zerkniemy jeszcze na nasz dom <laughs> w świetle dziennym, bo ostatnio tak trochę średnio nam wyszło to oglądanie. Było już bardzo późno, ale wiecie, Claire była tak podekscytowana, że chciała dziewczynkom od razu pokazać, gdzie będą mieszkały. Skarbie, to już mogłabyś to pozmywać. Dobra, no to już sprzątnij. O, tobie się punkty przydadzą. Proszę, proszę, idealnie. Po prostu tata ma idealne wyczucie czasu. Zadzwonił do Aurelii. No tak, dziś są ich urodziny i zastanawiać się, czy zechcą przyjść na chwilę do jego domu. Nie. Ale my już go tutaj zaraz zaprosimy. Zadzwonimy do niego. Szkoda, że nie ma takiej opcji od razu, żeby zaprosić, powiedzieć nie, ale <laughs> chodź do nas. Gdzie jest nasz tata? Gdzie jest nasz tata? Filip. O, rodzinne pogaduszki przez telefon. Gdzie my tutaj mamy? Zaproś na wspólny urlop. O, zaproś do spędzenia czasu po prostu na tej parceli. Niech tata też zobaczy przyszły dom, w którym będą mieszkały dziewczynki razem z Claire. No więc tak to wygląda tutaj w świetle dziennym. No popatrzcie. Bardzo lubię tą parcelę. Chociaż wolałabym tą stricte na plaży, ale tamta parcela była zdecydowanie mniejsza i przy takim dużym domu nie zmieściłby mi się już tutaj żaden fajny ogródek, więc wybrałam tą. Myślę, że też jest fajna, bo mamy blisko do, no powiedzmy, takiego centrum miasta. Chodźmy tutaj, chodźmy. Jest i tata, pojawił się i Marigold już tutaj sprząta po sobie bajzel, który narobiła. Tak, tak, chyba jest zdecydowanie bardzo niezadowolona z tego, że będą tutaj mieszkały.
Skoro zaczęła wywalać tutaj od razu farbki, albo nie wiem, może dziewczyna chciała nam tu od razu ściany pomalować. Oj, Marigold, Marigold. No dobra, słuchajcie, bierzemy Filipa. Boże, on jest... Nie, on nie jest smutny. A po prostu chyba teraz wpadł w jakąś zadumę. To co? Bierzemy tatę, zabieramy go do restauracji, zjemy sobie razem coś dobrego i myślę, że będzie czas, żeby dziewczynki zdmuchnęły świeczki. Dobra, lecimy, lecimy, moi drodzy, idziemy na kolację. Mam nadzieję... No nie, to dziecko mnie po prostu... Marigold. Dobra, za chwilę. Zaraz jej zwrócę uwagę, tylko wejdźmy sobie do środka. Płaszcz ściągnięty. Powiem wam, że ładna ta restauracyjka, ale nie za bardzo są tutaj stoliki, przynajmniej we wnętrzu, z miejscami dla 4 osób, więc wzięłam ten stolik i mam nadzieję, że normalnie będziemy mogli sobie tutaj usiąść. Chyba tak, okej. No dobra. Skarbie, ty tutaj usiądź cierpliwie, stabilnie siedź. Słońce, ty też tutaj stabilnie siedź. Siedzimy grzecznie. Claire, ty dajesz tutaj dobry przykład. I zamówmy coś do stolika. Boże, oni się tak porozbierali. Tu wcale nie jest tak gorąco.
Hello.
Wręcz przeciwnie, jest zimno. Okej, no to dla dziewczynek, co my tutaj możemy wziąć? Kawa? Nie. O, gorącą herbatę po prostu. Niech będzie. Aha, dziewczynki nie mogą napić się herbaty. Świetnie. No to gorący Earl Grey, niech napiją się rodzice. Niestety, dzieci w Simsach nie piją niczego, łącznie z herbatą. A jeśli chodzi o... O, homar z wody. Wygląda zarąbiście. To na bogato dla rodziców. A dziewczynki, one mają teraz... Są strasznie wybredne w jedzeniu. Może tego pstrąga? Aha, nie, dobra, polećmy klasykiem. No co wybredne dzieciaki mogą zjeść? Rybę z frytkami i keczupem. <laughs> Bierzemy. Bierzemy, zamawiamy od razu, no bo zanim oni nam to przyniosą, to minie tutaj 100 lat.
Verobi Supino? Knobs. Balafoy.
Ojejku, co nam tu w ogóle wyskoczyło? Głęboka więź między Aurelią i Marigold.
Oh, Probase Frida.
Tak, czują głęboką więź, ich relacja jest źródłem ich siły i pociechy.
Lumta Borshto. Borshna.
No, przeurocze to jest. No i mają dalej podziw. Aurelia życzy jak najlepiej Simce o imieniu Marigold i uważa ją za wspaniałą osobę. Świetnie, że dziewczynki tak dobrze się dogadują. I czy my właśnie dostaliśmy jedzenie?
Nusha, Limbi, Zanul.
Nie.
Basti.
Ech, było blisko. Było bardzo blisko. Boże, czy my czegoś takiego nie mieliśmy na pierwszej randce z Filipem? Nie wiem. <laughs> Mam wrażenie, że bardzo rzadko się to zdarza, ale...
Bazulon.
Ach, no tak, tata już tutaj im chyba śpiewa <laughs> urodzinowe piosenki. No i cudnie, cieszyłam się, że szybko dostaniemy żarcie i nic z tego.
Torspa.
No będziemy jeszcze czekać, jeszcze raz tyle.
Thar.
To wyjście do restauracji to oczywiście porażka jak zwykle. Porażka, więc popatrzmy chwilę na te cudowne, niskiej jakości gołębie, żeby się trochę odstresować. Minęło dosłownie 100 lat, odkąd zamówiliśmy, ale mamy to i jak widzicie, wszyscy są zachwyceni. Dalej nie rozumiem, dlaczego dziewczynki nie mogą napić się po prostu herbaty. Jest to totalnie, totalnie bez sensu. No ale dobra, dzieciaki, wcinajcie.
Oh!
Wcinajcie to, co macie do wcinania. Mama, ty też wcinaj.
Oh.
No, wszystkim tu się siku chce.
Better.
<laughs> Dosłownie wszystkim. Wsuwaj, młoda, wsuwaj, bo tu będzie zaraz gigantyczna kolejka do toalety. Młoda, weź sobie skorzystasz, jak tylko zjesz. Ty sobie skorzystasz z drugiej toalety. Lecimy z tym tematem. Nie wiem, czy tacie też się siku nie chce.
Oh, warm.
Ale tak, mam nadzieję, że przyjdzie zaraz ktoś z obsługi i zamówimy coś jeszcze.
Oh, Yabala.
No oczywiście ciasto dla dziewczynek, ciasto urodzinowe, bo chyba będą mogły normalnie tutaj zdmuchnąć świeczki.
Oh. Mopsu. Benchwi Sturby. Yibs. <laughs>
Przynieść ciasto?
Shish you.
Można, okej, jest, jest. Czekamy na ciasto, a ci w międzyczasie ze sobą flirtują.
Ah. Whoa. Lara.
No dobrze, okej, okej, to chyba całkiem w porządku, chociaż Claire nie jest jakaś hiperflirciarska, ale za to Filip to już
Huh. Shunda. Abrinde. <laughs> Sabine. Swobriff. Flip.
Sensibi Kinito.
jak najbardziej.
Swarsa.
Dziewczynki, no chodźcie tutaj.
Nubara.
Usiądź sobie.
Najimfi.
I ty, młoda, też
Watanini Chalk.
Delsalome.
usiądź. Czy my zamówiliśmy to ciasto w końcu? Czy wy po prostu... Tak, ja wiem, będziemy dosłownie za chwilę świętowali te urodziny, bo jak nie, to one się same postarzą.
Essenoi Fareed. Kenosa Kajara. Yufabi Narble.
Poproszę o moje ciasto.
Buma Songzo Mog.
Halo. Zamów do stolika.
Bondi.
Hey, Biem.
No, dawać mi ciasto.
Avrinesu.
No to słuchajcie, moi drodzy, nadchodzi ten wielki moment. Pierwsza chyba była Aurelia, więc niech ona zdmuchnie świeczki.
Oh, goodness me.
I za chwilę wrzucimy do tego samego <laughs> tortu kolejne świeczki. Matko, ta kolacja tutaj to jest po prostu jakieś przegięcie totalne.
Oh.
No, młoda?
Whoa!
Jej!
Jej, postarzało nam się dziecko. Okej, dobra. Dodajemy jej tutaj cechę. Geniusz, niech będzie. I damy jej jakąś nastolatkową, nastawiona na osiąganie celów, niech będzie. Moja droga, dodaj tutaj świeczki urodzinowe. Oj, urocza jest, urocza. A my tymczasem tak, zdmuchujemy drugi raz, tym razem naszą Marigold. Boże, aż prawie ochrypłam. Więc damy tobie perfekcjonistkę, ale damy ci troszeczkę inną aspirację. Może to, może szybkie życie? No i tak, nasze dziewczynki <laughs> oficjalnie stały się nastolatkami, a to oznacza też to, że będę musiała troszeczkę nam tutaj postarzyć naszą Claire. Jak będą wyglądały, to przekonacie się już w kolejnym odcinku, także mam nadzieję, że ten Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco z tą oraz moimi innymi seriami. A ja już się z Wami żegnam. Do następnego. Pa!